Ostatni mecz w roku 2024 i na tym zakończy się połówka sezonu, a my zagramy z Liverpoolem na Anfield. I właśnie po tym meczu rozegramy 19 meczy, a 19 meczy to jest pół sezonu, więc otwiera się za chwilę okienko transferowe, a dokładnie po tym meczu już 1 stycznia, a my gramy 30 grudnia. No i to jest dobra pora, żeby przedstawić, komu udało się wejść do naszej drużyny, bo znowu była rekrutacja pod poprzednim odcinkiem i losowaliśmy dwóch zwycięzców, którzy pojawią się w naszej drużynie. No i na bramkarza został wylosowany Patryk Patrykowski. Bramkarz, otrzymał on 69 oceny ogólnej, czyli nie ma tragedii, tak w połowie. Polak lat 23. A drugą osobą, która została wylosowana, został Felipe Santos, czyli Filip Pro, Brazylijczyk, lat 20, prawonożny. I tutaj poszczęściło się, bo otrzymał aż 79 overalla, czyli mamy nową gwiazdę w naszej drużynie. Ofensywny pomocnik naprawdę ma niesamowite statystyki. Obydwoje dołączą w zimowym okienku transferowym. Jeszcze nie wysyłam im zleceń transferu, żeby nic mi się nie pogrzało. Zrobimy to po meczu z Liverpoolem, czyli najpierw normalnie zagramy. Nie wiem, czy zdążą przyjść w ogóle jeszcze w tym odcinku, raczej nie. No a ci, co się nie dostali, nie poddawajcie się, w lato znowu będzie <laughs> okazja dołączyć do naszej drużyny. Ale wiele osób prosiło mnie też o wystawienie na listę wypożyczeń. Kamil West chce odejść na wypożyczenie. Zgadzam się na to wypożyczenie ze względu na to, że dostajemy bardzo dobrego ofensywnego pomocnika, więc może się ktoś po Westa zgłosi. Tak samo Mateusz Czarnicki chce iść na wypożyczenie, no i w sumie nie dziwię się, nie jest już trzecim wyborem, tylko w ogóle czwartym, bo pojawił się nowy bramkarz. Ale nasz drugi bramkarz też chce iść na wypożyczenie, w sumie. Możesz iść, przynajmniej nowy bramkarz może sobie trochę pogra. No i na wypożyczenie chciał iść również Adrian Dominowski, czyli to jest nowy transfer, ale no nie oszukujmy się, za dużo on tutaj u nas nie pogra, bo jest najsłabszym napastnikiem, a tych napastników mamy od groma. No i to jest chyba ostatni odcinek, w którym można prosić o wypożyczenie jeszcze w zimowym okienku, bo już nie zdążymy nikogo wypożyczyć w zimie, czyli jeżeli ktoś by chciał jeszcze odejść na wypożyczenie, no to dopiero już w lato, ale możecie pisać jeszcze dzisiaj. Zakręćmy jeszcze kołem i dowiedzmy się, kto zagra we wszystkich meczach tego odcinka. Jeszcze nie wiem, czy zagramy 2 czy 3. Goni Suki na Bosaka! O kurde, to ciekawe. Taki skład wystawiam na mecz z Liverpoolem. Mam nadzieję, że chłopaki dadzą radę. Grają bracia Trent i w jednej drużynie, i w drugiej. Ale ładnie się prezentuje ten stadion. Mam nadzieję, że z Liverpoolem pokażemy dzisiaj i że chłopaki mnie nie zawiodą. Oh yes, you will never walk alone.
Ale fajny klimacik i te flagi tam tak są. No, fajnie to wygląda. Ale ten mecz nie interesuje mnie tak bardzo, jak będzie mnie interesował mecz w Pucharze FA Cup, bo też z Liverpoolem będziemy grali w kolejnej rundzie. A tamten mecz chcę bardzo wygrać. Dzisiaj to jest taki sprawdzian właśnie przed tym meczem, bo to jest mecz ligowy. Trzeba złapać haka na Van Dijk'a, let's go. Może na Bosaka coś w ostatniej minucie strzeli, tak jak zawsze. Dobrze, to Miksowski wchodzi, lewa noga, ależ dobry strzał. Mógłby być w sumie trochę lepszy, no ależ nie będę wybrzydzał, nice. Szafaran, dobre wyłożenie, czemu? Tyle miejsca było, on w obrońce. Dobrze, Skilek, jak on to wybił. Dziwnie, ale Fuck! Jota to jest chyba? Ale Adolfo Dybala tu spierdolił. Niewiarygodne. No to przegrywamy z Liverpoolem 1-0. Tutaj Skilek dobrze się zachował, wybił. Arnold do Dybali, ale... Ja pierdzielę. Ale że Dybala? No i niestety, fatalny błąd w obronie, musimy gonić wynik. Dobrze, Juan Szafaran. Szafaran to już może być 1-1, ale nie jest. Na Bosaka! Okej, koniec pierwszej połowy. Jakieś tam akcje mamy, nie jest tak źle wcale. W obronie trochę gorzej. Szafaran dziurę założył. Jeszcze! Jest Artoszowski! Niech to szlak by to nie trafił w bramkę. A świetna akcja to była. A w ogóle Ederson stoi na bramce, bo go przetransferowali sobie. Ale ta dziura Szafarana tutaj piękna, tylko szkoda, że... Jezu, Nartoszowski. Najważniejsze ogniwa jak na razie mnie zawodzą. Luis Diaz. Aj! Jeszcze jest szansa, bo nie trafił. No możemy zrobić zmiany, ale to są zmiany na ostatnie 10 minut. Alex Jezus wchodzi. Wchodzi też Kamil West i Lucas Lexus i Jacek Pepson. I jeszcze ktoś? Aloiso Chinchillo za Dybale. Pepson, dośrodkowanie. Złapał to, nie złapał! Ale jeszcze faulowałem. Koniec meczu, niestety. Nie ma już czasu. A więc przegrywamy z Liverpoolem. Mieliśmy swoje okazje niewykorzystane i szkoda. No ale nie był to łatwy mecz. Ale jeżeli ma być tak, że teraz przegrałem, a później wygram, to biorę to w ciemno. Tak wygląda tabela. W 11 miesiąca znowu nikogo nie ma, ale za to mamy upgrade'y. Bladacz +1, Czarnicki +1, Bolesław Kosiarka +2, Luis de Goey +1. A jeszcze Tomasz Tomiksowski +1. No spoko. Otworzyło się właśnie okienko transferowe, więc myślę, że możemy... A, Tomasz Plackę do nas wrócił właśnie z wypożyczenia. Dobra, wysłałem kontrakty Patrykowi Patrykowskiemu i Felipe Santoszowi. Overale poszły jeden w górę, nie wiem dlaczego, ale zmienię to później. Mam nadzieję, że przyjdą do nas i nie będzie problemów, bo zawsze się boję wysyłać te kontrakty. Dlatego mam dużo save'ów porobionych w razie gdyby coś się nie udało. No i skipuję czas, tylko nie wiem, czy nie będziemy musieli zagrać meczu. A, na pewno będziemy musieli. O, Lowliantkowiak zgłosiła się Kartagena. Spoko. Jeszcze nie po wszystkich się pozgłaszali, więc możliwe, że ktoś nie pójdzie w ogóle na wypożyczenie. Ale wypożyczenia później podpiszę. Wrócił Tomasz Plackę, to może dajmy mu zagrać i zobaczmy, jak oni go tam wytrenowali. Chociaż Kumingowski ma takie dobre. A dajmy mu zagrać na lewej stronie. Dobra, jest bardzo dziwny skład, ale mam ochotę zagrać właśnie takim. Zobaczymy, czy wygramy z Newcastle. Pewnie nie. Spróbujmy chociaż. Znowu gramy na wyjeździe, no i tak nie wiem, w sumie zastanawiam się, ale chyba dzisiaj już nie rozegramy tego trzeciego meczu, więc w pucharze zagramy dopiero jutro, ale skupmy się najpierw na tym. Lexus przeszedł, jest Lowiantkowiak! Wyjebała się. Ale ma tu piłkę na Bosaka, na Bosaka gol! Mamy bramkę 1-0. To jest pierwsza bramka dzisiaj. Ładnie na Bosaka dostał tą piłkę, bo Lowliantkowiak odebrała ją wcześniej. Zobaczmy, tutaj została wywalona, ale wstała, odebrała piłkę i na Bosaka tylko nie patrzył, uderzył i strzelił. Nice. Dobrze, Markus Różalson, ale strzał! No i szkoda, że to nie wpadło, byłaby najładniejsza bramka w tym sezonie. Plackę, dośrodkowanie i strzał niecelny, Hejdyski. Idealnie wyskoczył. To będzie idealna kamera na tę wrzutkę. Tutaj ładnie wbiegł i no wygrał pozycję, tylko no nie wiem, krzywa głowa. Ajajaj, dobrze, broni Bladacz. Aj, tu zaś Izak gra. Ten Izak mnie męczy, muszę przyznać. Ależ dobrze Bladacz, nie wiedziałem, tu w ogóle w bramkę leci. O Boże, <laughs> poprzeczka, no i Izak. Kurwa, idź CS-a nagrywać, Izak. O Boże, jakie podanie i bramka! Co to jest za podanie? Wytyfy! Ja nie wiedziałem, że boty tak potrafią. To mnie zaskoczyli teraz tym rozegraniem. Teraz jestem zaskoczony. Wow! Nie jestem zły nawet, tylko w sumie jestem w szoku, że coś takiego boty potrafią zrobić. No totalnie się spodziewałem. Spodziewałem się czego? Wrzuty na pałę i nie wiem, i strzelania z główki. Max, to jest max, co by mogli zrobić. A tu takie podanie praktycznie po ziemi, no <laughs> niesamowite to jest. Ja bym czegoś takiego nie wykonał. No ale słabo i tak, bo mamy remis. Powiem tak, mamy faul, ale nie ma Krzysiowskiego, więc on teraz wchodzi i strzela bramkę. A chuj, jednak nie wchodzi, bo go nie ma na ławce. No to wchodzi Kamil Kamilos, on też dobre wolne ma. Już szykuje się do oddania strzału, let's go! Trzeba to wykorzystać. Kamil Kamilos. Chyba dobra siła, uwaga! No i chuj. Dobrze, Kumingowski, jest Kamil Kamilos! I broni bramkarz. Wchodzi Juan Szafaran i zmieniamy też Nartoszowskiego, Hubert Timu obok na napada i Ryan Duda Johnson i to wszystko będzie.
Kamil Kamilos, będzie szansa! Znowu broni bramkarz, no nie mogę. Koniec meczu, remis 1-1. No takimi remisami to nie wygramy tej ligi. Nie będziemy nawet w top 4. Nie wiem, jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu, czy szóste miejsce coś gwarantuje, jakieś puchary czy coś, piąte, bo czwarte to jest chyba już Liga Mistrzów, no nie? No trudno. Match day numer 20, no niby jeszcze cała połowa sezonu, ale cały czas wygląda to tragicznie. Nadal 10. miejsce, jesteśmy średniakiem tej ligi. Jesteśmy dokładnie w połowie tej ligi. Dobra, udało się. Wystarczy już tylko podpisać Patryka Patrykowskiego. Akceptuję i mamy go. I mamy również Felipe Santosza, akceptuję i go również już mamy. A więc dwóch nowych zawodników dołącza do naszego klubu. DC United zgłosiło się po Kamila Westa. O kurde, Kamil West, powiem ci, że PLK Damian chce ciebie w zespole. No więc myślę, że dzisiaj z Liverpoolem już nie zagramy, bo chcę jeszcze oddać was, niektórych na wypożyczenie, więc z Liverpoolem zagramy już jutro i dzisiaj meczu już grać nie będziemy, ale to jest ważne, co teraz będzie się działo, no bo Bolesława Kosiarkę oddajemy do FC Basel, tylko że Bolesława Kosiarkę oddajemy na cały rok, no ale dobra. Bolesław Kosiarka zgodził się na roczne wypożyczenie, ale czy West się zgodzi na cały rok wypożyczenia, to nie wiem, więc ja Westa jeszcze nie oddaję. Kamil West, proszę mi daj znać, czy chcesz iść na roczne wypożyczenie. To samo Hubert Timu, niby ktoś się po niego zgłosił, ale też na rok, więc nie wiem, czy on chce na tak długo. Na pewno Lovely Antkowiak chce iść na 6 miesięcy, więc akceptuję to wypożyczenie. Mamy jeszcze Donalda Trumpa. Chyba się nie obrazi, jak go wyślę na cały rok, nie? No a tutaj mamy dwóch naszych nowych zawodników. Jest Patryk Patrykowski, nowy bramkarz, i Felipe Santos, nowy pomocnik ofensywny. Jest teraz najlepszym ofensywnym pomocnikiem, tylko że później zmienię mu jeszcze overall do 79. No i możliwe, że w następnym odcinku już panowie wystąpią, a w następnym odcinku też chyba zagramy dwa mecze jeszcze. Więc na dzisiaj to tyle, dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro o godzinie 18 na premierze kolejnego odcinka.